Widzieliście, widzowie, jak składam korbowód i tłok. To jest w ogóle to korbowód taki, no, jest najważniejszym mechanizmem, który napędza cały samochód. Ponieważ korbowód kręci się, potem napędza tłok, który idzie w górę. Tutaj jest zbiornik z paliwem.
Wtryskiwacz.
No tak. Wala w to paliwo i wraca z powrotem na dół. Mogę to wam Państwu pokazać tak w spowolnionym tempie, tylko tak idzie ten tłok. Patrzcie na to szare, a potem się tak opuszcza. Bo te szare to jest tłok. W ogóle to jest zestaw o nazwie, znaczy to jest zestaw z serii Naukowa Zabawa i to jest zestaw Pojazdy z Antarktydy, to laboratorium mechaniki. Bardzo polecam. Bardzo fajne rzeczy. Tu nawet macie wyjaśnienia, jak te rzeczy działają, wszystkie mechanizmy. Tutaj, o proszę, tutaj macie też mechanizm. I tak. Ten właśnie zestaw jest najlepszym bodajże zestawem, <clears throat> znaczy ta seria Laboratorium Mechaniki i Naukowa Zabawa jest najlepszym chyba, oj, <laughs> serią Lego Technic, jaką w ogóle mi się zdarzyło widzieć. A. <laughs> Poczekajcie chwilkę, widzowie,
Może pokazać nie może, poczekaj.
Tak wygląda opakowanie
Ale instrukcję było pokazać. Już masz instrukcję pod ręką.
tego zestawu. To jest instrukcja od tego. No i można
Co, Ola?
pobrać bezpłatną aplikację Laboratorium Mechaniki i złożyć własne i złożyć pojazdy ze wszystkich zestawów. Oczywiście ona jest bezpłatna, bardzo polecam tę aplikację. I co ja jeszcze? Serdecznie proszę Was o pisanie <laughs> komentarzy.
No jazda.
Uwaga!